Okej. <laughs> Ja cię.
Yeah.
Siema YouTube, dzisiaj mamy dla was... Nie. Siema YouTube, dla nas dzisiaj mamy... Dla nas... No tak, powiedziałem dobrze przecież. Siema YouTube, dla nas dzisiaj mamy mały czas... Nie. Siema YouTube, dzisiaj dla nas mamy challenge.
Będziemy transportować ten kamień tam do góry i kto zrobi to szybciej, wygra. Co? Nie wiem.
Tak.
Nikodem, kogo ty oszukujesz? Przecież wszyscy wiemy, że ja wygram.
No to wtedy idź pierwszy tam, no. Zobaczymy jak tam, jaki czas będziesz miał.
Dobra, ale tylko się napiję wody pierw, bo wszyscy wiemy, że wodę trzeba pić, żeby być dużym. A, jeszcze jedna rzecz. Powiedzmy, że tutaj jest linia początkująca, a tam linia końcowa jest, jak przejdziesz te dwie skały.
Tą belkę tak jakby.
Nie tą belkę, te dwie skały.
No to z tyłu to drzewo tam.
Tam? Myślałem, że te dwie skały.
No dobra, to dwie skały.
No to te <laughs> dwie skały, no. Ale troszkę zimno jest, kurde, w tanktopie tutaj. Zimno, zimno, zimno jest, ale jak to będę robił, to mi się cieplej zrobi i nie będzie już mi zimno. To ten challenge ma swoje plusy.
Oba.
Dobra.
3, 2, 1, start.
O, kurde, ciężki. Jestem strongmanem. Kamień chyba pękł.
No to nie fajnie.
<laughs> A dobra.
<clears throat> Jesteś prawie już na końcu.
Tak, ale trudno się łapie ten kamień.
Okej. Myślałem, że we mnie wleci.
No to mogłem tym kamykiem nie rzucić. Mogłem go trzymać i ładnie położyć. Kurde.
Jest dobrze. Ja idę teraz szybko wyłączyć stopwatch, bo Marcel skończył. Właśnie. O. Stop. Jest 2 minuty, 58 sekund i 95 milisekund.
To teraz muszę ten sam kamyk do ciebie dać.
No.
Taki. Dobra.
No ale żeby nie pęknie.
Nie pęknie.
Żeby ja nie musiał dwie, bo to trochę nie fair wtedy.
Prawdopodobnie jak pęknie, to weźmiesz inny.
Nie.
Ta. A. Proszę, masz. Jadź. Wiesz, że tam jest szkło, to trzeba tam uważać. Ale brudny jestem. Będziesz miał tam ogromny fan, kurde. <laughs> Dobra. Troszkę ty zrobiłeś chyba nie fair, bo nie zrobiłeś stop. Od razu.
No a co miałem zrobić?
Miałeś pobyt szybko tutaj?
No zrobiłem.
Nie.
Tak.
Po czasie, jak już tam weszłem.
No a kiedy? Przed czasem miałem?
Nie. Jak zrobiłem stop.
No i tyle poszłem zatrzymać. Muszę tylko sprawdzić, ile ten kamień waży. I wtedy zobaczymy dalej. Muszę złapać go dobrze. O. I mam już brudne spodnie.
Spodnie i tak kupiłem do prania, więc jest tam dobrze.
Mam też nacisnąć bezsensowny start.
No.
Dobra. 3, 2, 1.
Oj. Oj. Oj, kurde. Aj.
To jest nie fair. Ja się z tym nie zgadzam.
Winner!
Nie, ja się z tym nie zgadzam. Wrzuć go z powrotem na dół. Moja kolej.
Czas!
A, no. Czas idę wyłączyć bezsensowny. Minuta... No minuta 12. 13. Minuta 13.
Super!
Zrzuć i moja kolej. Znowu.
Wygrałem!
Nie, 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 bo moja kolej.
Ale tak naprawdę to bym wygrał.
Ta. Moja kolej! Zrzucaj.
No ale ja prawie to w jeden raz to przyniosłem do góry. Więc dobrze.
Moja strategia troszkę była zła, a teraz użyję Nikodema strategię i ja wygram.
Nie zgadzam się.
Ja zgadzam się.
Mam trochę...
Nie, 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 i teraz zrobisz czas normalnie, a nie jakieś...
No a co? A ty jak nagrywałeś, to dopiero ja musiałem ci powiedzieć, żebyś zatrzymał czas.
Tak.
No to się nie liczyło.
<laughs> Nie, to się nie liczyło. To był taki warm-up.
Nie.
Tak.
No nie no.
Teraz będzie prawdziwy test, co?
Nie.
Tak.
No weź no.
<laughs> Tak.
No nie. Moje się liczyło.
No a jak teraz ja pobiję to, to moje się też będzie liczyć.
Nie pobijesz.
Pobiję.
Mam trochę brudną bluzę. Tylko. Tak to się wróciłem do prania, nie?
Mhm.
To nic tam. Bo ty tak robiłeś właśnie. Szłeś? Tak? I tak robiłeś ty. O.
Okej. Masz kamień.
Dzięki. Ty o tym nie pomyślałeś, ale ja tutaj mam...
Możemy włożyć ten kamień do środka reklamówki i nieść to tak, jak zakupy.
My robimy teraz...
Wielki test.
No.
Weź trzymaj za te końcówki. Ja poniosę do góry i ty... Trzymasz?
O. Plastik się podał. Tutaj też się podał, kurwa. Czy my to w ogóle podniesiemy, kurwa? Mój plan chyba nie zadziałał.
Raz, do góry, ja i ty tak.
No.
<laughs> No i... Masz zakupy.
<laughs> Zakupy, kurwa.
Zakupy gotowe.
Kupiliśmy to, kurwa. W Kauflandzie, kurwa.
Dobra, zostaw teraz.
Daj, zobaczymy teraz wielki test, czy to w ogóle podniosę do góry.
Się nie udało.
No to co my się nauczyliśmy, no to nie jest warto kupować plastikowych reklamówek, bo twoje zakupy, jak widać, nie podniesiesz nawet. O? Nie. A może w tą stronę.
No chyba nie.
Ja cię. Nie śmiecimy jakby co w lesie. Może to są.
Zawsze wszystko sprzątamy po sobie.
Ten śmieć nie jest mój, go nie będę dotykał. Dobra. Z siatką to zabiorę i...
3, 4, start. 23 sekund. No nie. Ja teraz, moja kolej.
Wygrałem. Przegrałeś.
Chyba nie. Teraz moja kolej.
Znowu? Ja cię, dobra. Ja cię.
Tam by jakoś tam, nie wiem jak ty ten czas zrobiłeś, no. Tak to jakoś tam biegłeś, tak no. Tak o. Tak to jakoś tam, nie wiem. Jakaś taka koza albo coś tam, nie wiem. No. Czekaj chwilę.
Co ty robisz?
No muszę ponieść rękawy do góry, nie?
Myślałem, że zamiast tego kamyka byś wziął ten.
No nie. No, albo spróbujemy, no.
No nie chyba. Okej.
To jest bardzo ważny eksperyment teraz. To jest bardzo dobry challenge, bo dużo się teraz uczymy.
Tak. Ja muszę jakoś tutaj to złapać.
Reklamówka ta jest do dupy i...
No chyba nie, reklamówka nie pomoże.
Nie.
Dobra. To weźmiemy później. To też później weźmiemy.
A, zostaw to, rób.
Czekaj. Oj. Bąk.
Dziś lata.
No to... Bąk lata, lata. Nad chmurami.
No chyba nie. Dobra.
Okej. Jak to złapałeś?
3.
Nie czekaj. Dobra.
3, 2, 1, start. 26 sekund tak naprawdę.
Dobra. Wygrałeś.
Jebany! Super. <laughs> Ja cię.
Yeah. Wow. Dobra. Wygrałeś. Gratulacje, dobra robota.
No to coś innego zrobiliśmy w tym odcinku. Jak wam się ten filmik spodobał, <laughs> zostawcie lajka i dajcie suba. Nie, nie, nie. Ja nie umiem po prostu prosić o lajki i suby. Jak chcecie, dajcie. Jak nie, to nie.
No i pamiętajcie, sub, like i comment. I do następnego.
Pa! Ty masz na imię Nikodem, ja mam na imię Marcelusiek.